No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Przyszedł czas na podsumowanie kosmetyczne, na podsumowanie zeszłego roku, roku 2024. Dzisiaj połączę tutaj makijaż z pielęgnacją, dlatego że nie byłoby chyba sensu robić osobny film o pielęgnacji, bo nie mam za dużo rzeczy. I powiem Wam, że jak tak zbierałam te kosmetyki tutaj do tego filmu, to stwierdziłam, że albo jestem jakaś bardzo wymagająca, albo po prostu szczera, bo naprawdę nie ma tutaj jakiejś wielkiej ilości kosmetyków do pokazania. Ja czasami oglądam takie filmy, teraz lubię też właśnie oglądać te podsumowania kosmetyczne, ale tam znajduje się bardzo dużo kosmetyków i ja, słuchajcie, nie jestem w stanie tyle nazbierać. Jak widzę, że ktoś pokazuje 40 pozycji, to wtedy sobie myślę, albo mi się naprawdę mało rzeczy podoba, mało rzeczy sprawdza, mało rzeczy sprawia, że robi się u mnie tutaj taki boom i używam tylko tych kosmetyków. No i chyba wynika to właśnie też ze szczerości, także te dwie rzeczy myślę, że możemy połączyć. Przechodzimy teraz do makijażówki, bo tego jest więcej, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania tego filmu. Moi drodzy, rok 2024 to rok, w którym ja zdecydowanie malowałam się mało bądź malowałam się delikatnie. Ja myślę, że to też ma trochę może wspólnego z wiekiem, bo jednak po 30 troszeczkę zmieniają się te preferencje, ale wiecie jak to jest, ma się różne fazy, tak samo z paznokciami, z włosami często też, chociaż ja jestem, słuchajcie, nadal nudna, nadal ten sam kolor. Także każdy z nas ma jakieś tam fazy i tak jest też ze mną, ale zdecydowanie ten makijaż jest coraz bardziej taki naturalny albo minimalistyczny, powiedzmy. Nie ma tutaj nie wiadomo jak dużo kroków, ja dużo kroków też pomijam, stąd tych kosmetyków dzisiaj będzie naprawdę dużo mniej niż przed, nie wiem, 3 laty i tak dalej. I z tego względu chciałabym Wam pokazać też kosmetyki, które używam na przykład właśnie tak solo, jak się praktycznie wcale nie maluję i tak jest z tym kosmetykiem od L'Oreal, którego bym nigdy nie podejrzewała, że w tym filmie wystąpi, dlatego że to jest kosmetyk, do którego ja bardzo sceptycznie podeszłam. Nie myślałam, że on coś na mojej twarzy zrobi i nadal czasami sobie myślę, że w sumie to jest taki zwykły rozświetlacz do twarzy w płynie, ale ja bez niego, słuchajcie, już żyć nie mogę i używam go naprawdę niemal cały rok. Kurczę, teraz nie pamiętam, kiedy go kupiłam, ale bardzo dużo go używam. Jest niesamowicie wydajny i używam go i pod podkład, i właśnie sam solo. I to jest kosmetyk właśnie w płynie, ale o dość zbitej konsystencji, troszkę takiej właśnie kremowej, który nakładacie, gdy chcecie tę swoją buzię rozświetlić bądź troszeczkę rozświetlić bardziej podkład. Myślę, że na spokojnie możecie to też z podkładami łączyć. Ja, tak jak mówię, używam często tego kosmetyku solo. Jak mi się nie chce malować, to po prostu nakładam go na całą twarz i ta buzia jest bardzo ładnie rozświetlona. Ale co tutaj jest ważne, nie wygląda na jakąś spoconą buzię, bo W ostatnim roku była ta faza i myślę, że ona nadal będzie na te różne podkłady rozświetlające, wiecie, te takie tinty rozświetlające jak z Catrice czy Elf, czy Charlotte Tilbury, tego nigdy nie testowałam, ale to wszystko daje taki efekt spoconej skóry, słuchajcie. Nie wiem, czy tylko u mnie tak jest, ale za każdym razem, gdy zrobię podejście do takich kosmetyków, to ta buzia wygląda na jakąś spoconą, taką mokrą, ale niekorzystnie mokrą, a ten kosmetyk zdecydowanie daje takie glow od środka. Bardzo mi się ten efekt podoba. Nie jest to zbyt nachalny efekt i ja widzę naprawdę różnicę, gdy połączę go z podkładem. Ten podkład też lepiej leży, lepiej się wtapia, wygląda po prostu ładniej. Ja mam tutaj numer 902 i to jest lekko różowe zabarwienie, ale chyba w gamie kolorystycznej są 3 bądź 4 kolory, także każdy znajdzie coś dla siebie. Powiem Wam, że must have. Codziennie to używam, codziennie. I przejdźmy teraz do podkładu, który mi się najbardziej sprawdzał, bądź do którego najczęściej wracałam, który zawsze gdzieś tam ze mną jest. Pokażę Wam właściwie dwa podkłady, ale pierwsza myśl, jakbym tak miała wytypować podkład, który zdecydowanie najczęściej używam, to jest, słuchajcie, nadal Maybelline Fit Me. Rozświetlający i trochę taki wygładzający podkład, który przepięknie wtapia się w twarz. Nie tworzy żadnej maski, nie jest ciężki, wygląda bardzo naturalnie, ale tym samym trochę przykrywa to, co ma przykryć. Ja dzisiaj mam go na sobie, on też ładnie, delikatnie rozświetla twarz, po prostu ta buzia wygląda naturalnie, ale nadal jest wszystko wyrównane. On ma też przyjemną formułę, dość lejącą, ale ładnie rozprowadza się dzięki temu na twarzy i nie jest, słuchajcie, to jakiś efekt takiej szpachli, bo to nie jest ciężki podkład i przez to jest niesamowicie komfortowy też na twarzy. Naprawdę nie czuć go. Ja dzisiaj w nim latam, zresztą niemal codziennie i nawet zimą, jak widzicie, na lato to już jest w ogóle bomba. Także to jest taki niesamowity pewniak u mnie. I jest jeszcze jeden podkład, o którym chciałabym Wam wspomnieć, bo rzeczywiście używałam też go bardzo długo i w tamtym roku polecałam Wam już chyba jedną pozycję od AA Wings, tylko że wszystko zaczęło być wykupione i ja nigdy nie mogę trafić na ten rozświetlający bądź nawilżający podkład i taki wyrównujący, który przepięknie wygląda. Gdzieś tu Wam wstawię zdjęcie, nadal go polecam, ale używałam też dosyć długo ten podkład. Tu mam już denko, nic tu nie ma, muszę sobie zamówić All Day Long w numerze 105 i to jest podkład, który jest już bardziej kryjący, bardziej zbity i zdecydowanie widać to krycie. Tutaj jest napisane, że jest to nawilżenie I 16 godzin trwałości. On naprawdę jest bardzo trwały, ale nie jest to jeszcze taki Estée Lauder, który naprawdę będzie wbity wręcz w tą twarz i będzie go mocno widać na twarzy. Także też go bardzo lubię. Teraz czas na twarz. Nie mam za dużo rzeczy, słuchajcie, do twarzy. Co jest dziwne, nie mam żadnego różu. Róże uwielbiam, ale nie znalazłam nic takiego w swoich zbiorach. Tak samo bronzery, co by mnie totalnie zaskoczyło i co rzeczywiście zasługiwałoby tutaj na wspomnienie w tym filmie, bo ja mam też swoich ulubieńców, których używam jakiś czas i możliwe, że coś pojawiło się w poprzednich podsumowaniach właśnie poprzednich lat, stąd nie chcę się tutaj powielać i powtarzać, ale postanowiłam, że wspomnę Wam o rozświetlaczu, który zaczęłam używać tak namiętnie w tym roku właśnie i to jest klasyk już coś troszeczkę droższego, powiedzmy z takiej wyższej półki, niedrogeryjnej, czyli MAC Soft and Gentle. Myślę, że wielu osobom nie muszę go tutaj przedstawiać. To jest naprawdę dla mnie rozświetlacz idealny. Przepięknie wygląda, długo się utrzymuje, jest też wydajny. Już go trochę zużyłam, a nadal jeszcze jest go tu sporo, bo to jest bardzo duże opakowanie. I to jest, co tu dużo mówić, po prostu rozświetlacz idealny, bo ma piękny szampański kolor i ten kolor będzie pasował praktycznie każdemu. Chciałabym Wam pokazać taką nowość, odkrycie i dosyć późno to odkryłam, ale postanowiłam, że dzisiaj wspomnę o tym, bo nie widzę, żeby się gdzieś mówiło o tym kosmetyku, a ja go kupiłam przypadkiem. Mam go dzisiaj też na powiekach, nie wiem, czy będzie to widać, ale to jest taki cień, rozświetlacz do twarzy, do ciała, chyba też do oczu ogólnie, który ma takie dosyć grube drobiny, ale nie są jeszcze to takie nachalne drobinki brokatu, tylko takie ładne gwiazdeczki, iskierki powiedzmy. I to jest, moi drodzy, produkt od Wibo i tutaj jest napisane wielofunkcyjny rozświetlacz oraz toper do twarzy i ciała. I rzeczywiście tak, moi drodzy, jest. Jest to przepiękne. To ma w opakowaniu dość ciepły, żółtawy odcień, ale w moim przypadku jest on, powiedziałabym, bardziej srebrny, choć on też potrafi się, powiedzmy, troszeczkę dopasować do makijażu, ale zdecydowanie wpada w bardziej srebrne tony, a ja też srebro uwielbiam, chociaż dzisiaj mam złote dodatki, to srebro uwielbiam i dzisiaj też mam go na sobie i fajnie to wszystko współgra. No jest przepiękny.
Ładnie się utrzymuje, nie trzeba nawet używać jakiegoś kleju, primera do pigmentów i tak dalej. On bardzo ładnie łapie się też korektora, czy też, słuchajcie, podkładu, co tam macie lekko na powiece. Ja dzisiaj mam tylko muśnięte lekko podkładem, wyrównane powieki i on bardzo ładnie się przykleja i trzyma, także pozycja koniecznie do posiadania. Jak gdzieś go traficie, to kupcie, bo pamiętam, że jak go kupiłam, to była ostatnia sztuka. I teraz chciałabym Wam pokazać coś do brwi i później przejdziemy do ust. Także mówię, niewiele tego jest, tylko dużo mojego gadania. Coś do brwi, co też późno odkryłam, ale słuchajcie, no cudeńko, cudeńko z drogerii, ale polskiej, nawet nie drogerii, słuchajcie, ja to kupiłam w Biedronce. Poleciła mi to koleżanka i to jest kosmetyk do brwi. Ja wiem, że na pewno może są jeszcze lepsze. Ja teraz dopiero sobie romansuję z żelami do brwi, ale uważam, że za tę cenę jak najbardziej warto jest wspomnieć. To jest żel do brwi od Nuki. I stwierdziłam właśnie, że powiem tutaj o nim, bo naprawdę u mnie świetnie się sprawdza. Słuchajcie, ja mam go dzisiaj na brwiach i on bardzo ładnie je utrwalił. Trzyma się cały dzień, zdecydowanie. Także tutaj mój makijaż brwi trochę się zmienił, bo wcześniej używałam mydełka bądź takiego żelu uprzednio, a później malowałam te brwi, a teraz robię odwrotnie. Najpierw maluję, później używam żelu i zdecydowanie bardziej mi się teraz to podoba. Naprawdę niewielka inwestycja, to kosztuje chyba jakieś 10 zł, może maksymalnie 15, a robi robotę, ma przyjemną, malutką szczoteczkę. Ona jest dosyć gruba, ale króciutka. I to jest żel bezbarwny, który zastyga nie od razu. Jak malujecie te włoski, to on od razu tak mocno nie zastyga, więc można sobie te włoski ładnie wypracować i później one zastygają tam po kilku minutach, trzymają się naprawdę w miejscu. Nie jest to też żel, który zostawia jakiś brzydki nalot, także jak będę w Polsce, to na pewno kupię jeszcze jedną sztukę. Ja to Wam powiem, że ostatnio byłam w Polsce i ja za każdym razem, jak jestem w tej Polsce, to ja Wam tak zazdroszczę tych Biedronek i tego wszystkiego. Powiem Wam, że nawet czasami aż za dużo mi się wydaje, że tego wszystkiego jest, szczególnie jak weszłam do drogerii Hebe. Jest tyle rzeczy tam, że nawet nie wiadomo, co brać, także taka mała dygresja. Sama nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, chyba temat na inny film. Ale właśnie takie perełki jak ten żel na przykład można znaleźć, a tutaj w Niemczech to jest, słuchajcie, z tym bardzo ciężko. Pokażę Wam kosmetyk, który kupiłam tutaj w drogerii DM, marka DM Trend It Up i to jest błyszczyk też taki z brokatem. Ja, słuchajcie, jestem sroka, ja uwielbiam, jak się coś błyszczy, nie za dużo, ale jakieś takie akcenciki. Ja jestem nawet odważna na tyle, żeby wyjść właśnie w jakichś takich błyszczących ustach, z jakimś takim lekkim brokatem, powiedzmy. I to jest To jest właśnie taki błyszczyk, toper do ust, który daje efekt takiego miliona drobinek. Ja troszeczkę zrobiłam błąd, bo zmieszałam go z konturówką i tutaj jest on taki różowy, powiedzmy, się zrobił, ale normalnie to on jest biały i pięknie wygląda. Jak taką małą warstwę nałożycie na usta, to on pięknie podbije te usta, one będą takie nawilżone, ale tym samym będą one pełne w drobinkach brokatu, ale takich ładnych, nie takich, wiecie, chamskich, tanich, jak takie niektóre błyszczyki z lat 90., tylko to wygląda bardzo ładnie i ponętnie. Tutaj on jest i on średnio, słuchajcie, wygląda teraz, bo tak jak mówię, troszkę go zmieszałam z konturówką i pobrudziło się to. Normalnie to wycieram sobie ten aplikator, ale polecam. To też nie jest duża inwestycja, wygląda to cudownie. Także może nie był to kosmetyk, który ja używałam dzień w dzień, bo też nie używam tego codziennie, po prostu jak mi pasuje, słuchajcie, wiadomo. Ale teraz pokażę Wam duo, które jest tak banalne, tak proste, takie osiągalne, słuchajcie, a wygląda chyba najlepiej. Czyli znowu konturówka Manhattan Love Rosie. Często mnie pytacie, co ja mam na ustach. Ja Wam powiem też, że w tym roku zrobiłam usta permanentne, o czym Wam nie wspominałam tutaj na YouTubie. Będę musiała nagrać film ogólnie o tym, co myślę, jak to wyglądało, pokazać Wam zdjęcia. Więc te usta też troszeczkę inaczej wyglądają i polecam, słuchajcie, każdemu naprawdę. Ale mimo wszystko ja czasami te usta i tak obrysuję, także obrysowuję je nadal Manhattan 90, nie 94, to ten brązowy, 59Y Love Rosie. Idealny dla mnie kolor takiego brudnego różu. Jak kiedyś nie znosiłam, tak teraz uwielbiam brudne róże. Jest przepiękny i idealny, po prostu taki ciemniejszy odcień moich ust. I wiecie, z czym ja to łączę? Z tym, o czym Wam już wspominałam chyba w ostatnich filmach, Bepanthen. Po prostu Bepanthen, maść Bepanthen do ust. Leciutko nakładam sobie i te usta są takie zdrowe od środka. One nie są jakieś tłuste, nie są też, od razu nie wchłaniają też tak tej maści, ale mimo wszystko wygląda to bardzo ładnie. Te usta wyglądają na wypielęgnowane. Ja uwielbiam, słuchajcie, najlepszy kosmetyk do ust. Nie jakieś inne pomadki nawilżające, tylko malutka ilość tej maści i no wygląda to po prostu cudnie i bardzo naturalnie. Także ja uwielbiam. Tutaj nie ma żadnej filozofii.
Więcej Wam nie pokażę nic do ust, bo po prostu najczęściej właśnie tak to wyglądało. Nawet gdy wychodziłam, słuchajcie, na jakąś kolację, gdziekolwiek wieczorem, to często naprawdę był to tylko Bepanthen na moich ustach. Postanowiłam jeszcze, że wspomnę Wam o rzęsach, dlatego że testowałam sporo rzęs bondingowych. To są te rzęsy, które możecie sobie przedłużyć, nałożyć od spodu w domu i nosić parę dni, to już jest kwestia indywidualna. I chciałam zdecydowanie wyróżnić firmę Wink Lashes, z którą współpracowałam i nie mówię to dlatego, że z nimi współpracowałam, ale zachowałam specjalnie te pudełka, bo wiedziałam, że będę chciała wspomnieć o nich. Nie dość, że te pudełka w ogóle są przesłodkie, przepiękne po prostu, to te rzęsy są naprawdę chyba najlepszymi rzęsami, które do tej pory używałam. Też polecam Wam rzęsy z Ardell. Wstawię Wam tutaj gdzieś też zdjęcie, bo ich nie mam. One też są bardzo fajne i wychodzą korzystnie cenowo, ale te jak najbardziej, jeśli Was interesuje, jak wyglądają, to zrobiłam też film dedykowany tym rzęsom, także zostawię gdzieś go tutaj u góry, będziecie mogli sobie go obejrzeć, bo naprawdę są warte swojej ceny. I chciałam Wam pokazać jeszcze rzęsy, które rzeczywiście czasami kleiłam. To jest mój ulubiony model, chyba ten na dole, bo tu jest jakiś inny. Rzęsy od Kiss. Najczęściej używałam, często cięłam na kawałki, od spodu też sobie przyklejam je często. To jest mój ulubiony model, wychodzi też korzystnie cenowo. Taka paczka u mnie kosztuje tutaj w Niemczech 15 euro za 4 pary, to jest, słuchajcie, cudo. Także te rzęsy to są takie moje pewniaki, ale rzęsy najbardziej pewne w tym roku to są rzęsy moje, powiem Wam szczerze. I ciekawa sprawa, bo rzeczywiście lubię się w moich rzęsach. Wydaje mi się, że wyglądam troszeczkę bardziej młodo. Nie żebym była jakaś, wiecie, stara, stara kobieta, ale ta buzia wygląda tak promienniej, naturalniej po prostu. No mówię Wam, z wiekiem to jednak preferencje się zmieniają. Dlatego też nie było tych rzęs nie wiadomo ile, nie tak często też je kleiłam, ale jest jeden tusz, który używałam i bardzo go lubię i nadal go kupuję. Teraz go nie mam, słuchajcie, w ręce. Przed chwilą go miałam i gdzieś go położyłam, ale wstawię Wam przebitkę albo gdzieś tutaj. To jest tusz od Essence, różowy, w różowym opakowaniu, z dużą szczotą, ale cienkimi włoskami, który naprawdę fajnie te moje rzęsy podkreśla. On jest niedrogi, a bardzo ładnie wygląda, więc ja tutaj nie mam zamiaru przepłacać, słuchajcie, za tusz do rzęs, kupować jakiś za 200 zł, bo to nie ma sensu. To jest rzecz, którą ja używam codziennie i nie mam zamiaru na nią nie wiadomo ile wydawać. Także ten tusz Wam zdecydowanie polecam. Moi drodzy, tym sposobem przechodzimy zgrabnie do pielęgnacji. I z pielęgnacji, kochani, włosy. Włosy to jest mój temat numer 1. Szampon Redken. Wspominałam chyba już w ostatnich ulubieńcach, ale stwierdziłam, że i tak wspomnę o nim, no bo to jest szampon który bije wszystkie, jakie ja testuję i ja zawsze wracam do niego z podkulonym ogonem. To jest szampon, ten taki z trójką, jak ja to mówię, Extreme szampon z proteinami. Super szampon, który nie przetłuszcza moich włosów, mogę go używać ciągle non-stop, bez przerwy i on i tak nie przetłuści mi włosów. Tutaj mi się właśnie już kończy, będę musiała kupić sobie dużą butlę. Raz kupuję taką mniejszą, tu jest 500 ml, raz większą, ale to jest szampon, który sprawia, że moje włosy naprawdę dobrze wyglądają, który podratował moje włosy też z wypadania. To jest szampon super, naprawdę świetny. Jeśli chcecie troszeczkę winwestować w szampon, to polecam nie błądzić gdzieś tam po drogeriach, tylko kupić porządny szampon. Mówi się, że szampony spływają z wodą, nic nie robią, a ja Wam powiem, że dają sporo, bo te drogeryjne Pantene, które lubię i czasami do nich wracam, szybko potrafią moje włosy przesuszyć. Tu się nic takiego nie dzieje. I w ogóle lubię firmę Redken. Chciałabym Wam polecić coś, gdzie mam też denko i ubolewam ogromnie nad tym, czyli taką odżywkę, maskę do włosów farbowanych. Pięknie pachnie. Pięknie tak fryzjersko, ale bardzo ładnie pachnie i bardzo długo utrzymuje się ten zapach na włosach. Włosy są śliskie i takie odbijające światło, błyszczące. No cudo, uwielbiam tę maskę, mam denko, ale dosyć namiętnie jej używałam, więc trzeba przyznać, że jest to produkt wydajny. Na pewno teraz zamówię sobie coś kolejnego. Polecam Wam z czystym sumieniem. Olejek. Olejek muszę Wam też pokazać do włosów, bo uważam, że też nie ma co przepłacać. Ja teraz tak powoli wracam do tego Kerastase złotego, ale dobrym zamiennikiem jest ten olejek z Gliss Kur. Ja już nie wiem, które to jest moje opakowanie. Też gdzieś błądziłam, używałam innych i słuchajcie, oddawałam, bo nie potrafiłam skończyć i wracałam do tego, bo on bardzo ładnie pachnie, jest gęsty, wystarczy jedna kropla. Trzeba też uważać, żeby nie przetłuścić tych włosów. Nakładam go na końcówki i tak do połowy moich włosów. I chciałabym Wam polecić jeszcze maskę, jednak sporo tych rzeczy jest jak na mnie, słuchajcie. Maskę, ale do twarzy, którą bardzo polubiłam i ona chyba mi się nigdy nie skończy, bo to jest bardzo wydajny produkt. Ja nawet używam ją czasami taką lekką odrobinkę pod makijaż i ona przepięknie wygładza skórę, albo tak parę godzin przed makijażem. To jest maska od Ava Cosmetics, tak? Coś takiego, Ava, nie Cosmetics, tylko Ava. To jest chyba polska marka i to są aktywne peptydy, maska napinająco rozświetlająca, która ma bardzo fajną i ciekawą konsystencję takiej galaretki, taką dość wodnistą konsystencję, gdy ją rozprowadzicie na twarzy, przez co jest też niesamowicie wydajna, ale nadal to jest właśnie taka forma galaretki. I zobaczcie, ja ją naprawdę często używam, a ona nadal tu jest ponad połowa.
Ma w sobie takie drobinki złote, ich nie widać na twarzy jakoś tam nie wiadomo jak, ale nie tyle za rozświetlenie lubię tę maskę, co za wygładzenie, takie napięcie. Ona ma też napinać i rzeczywiście to robi. Cudna maska, przyjemny, świeży zapach i właśnie tak jak mówię, ujędrnia tę skórę, napina, jest świetna i na dzień, i na wieczór. Jak tam chcecie sobie zrobić taki mały zabieg spa, to sięgnijcie po tę maskę od Ava. I jeszcze dwie pozycje, o których chciałabym Wam powiedzieć, to są rzeczy, których teraz nie mam fizycznie, chyba trzy nawet, bo mi się skończyły. To przede wszystkim ten krem Bielendy z ceramidami. Myślę, że jest dobrze znany, bo jest lubiany. Krem na noc. To jest krem, do którego ja na pewno wrócę. W ogóle planuję sobie potestować coś z tej serii. Jest jeszcze jeden hicior, którego nie mam, ale teraz sobie na dniach go kupię, czyli ten krem z pompką, taki wyciskane opakowanie do góry. Wstawiam Wam tutaj gdzieś zdjęcie z L'Oreal. W ogóle L'Oreal robi taki szał, że ja na pewno będę dużo rzeczy testować z L'Oreal w tym roku. I ten krem naprawdę robił robotę, bo widać było po nim bardzo szybko efekty i on był po prostu przyjemny w stosowaniu. On nie dość, że miał fajną konsystencję, przyjemnie pachniał i był taki po prostu, no po prostu przyjemny. Buzia była nawilżona, taka napięta, ujędrniona, widać było bardzo szybko efekty. I było to też opakowanie takie airless, dzięki czemu wiedzieliśmy, że wszystko do końca zużyliśmy i to jest też cudo. Także o tych dwóch kosmetykach musiałam wspomnieć. Latem używałam takiego balsamu od Hawaiian i on był taki biały z drobinkami. Wyglądało to przepięknie, on był z pompką, chyba kokosowy. Przepięknie wyglądał i na pewno sobie go kupię na lato, bo ładnie ujednolicał skórę, sprawiał, że ta opalenizna taka była podkreślona. Wyglądało to niesamowicie wakacyjnie, przy tym ta skóra przepięknie pachniała. Także to jest pozycja do sprawdzenia koniecznie. I na koniec chciałabym Wam pokazać mojego świętego grala, czyli perfumy, które najczęściej używałam i po prostu najbardziej lubię z tego całego mojego składziku, który mam, czyli perfumy od Issey Miyake. Nadal uwielbiam, uwielbiam i mam już coraz mniej. No piękny zapach, ja nie umiem go opisać, co to jest za zapach. Ja w ogóle jestem bardzo słaba w opisywaniu zapachów, ale ktoś z Was mówił mi, że jest to zamiennik, nie zamiennik, tylko bardzo podobny jest zapach jakiś tańszy w drogeriach.
I nie wiem, chyba Elizabeth Arden czy coś takiego i rzeczywiście wtedy sprawdziłam i on jest niemal, słuchajcie, identyczny. Pięknie pachnie. Długo się utrzymuje, szczególnie jak się gdzieś tutaj psiknę. Ja też psikam lekko sobie gdzieś tutaj na włosy, słuchajcie, i moje włosy pachną, słuchajcie, cały czas, słuchajcie, słuchajcie. Naprawdę cudo. Bardzo go lubię, to jest przepiękny, unikatowy, bardzo kobiecy zapach, o który mam dużo pytań, bo nie potrafię go porównać do niczego innego, on jest po prostu inny. I w dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Napiszcie mi w komentarzach Wasze 3 do 5 kosmetyków, które moglibyście mi polecić, takie hiciory poprzedniego roku, pewniaki. Jestem bardzo ciekawa, może się zainspiruję, coś sobie potestuję. Także zapraszam Was do komentowania, do kciukowania tego filmu w górę, a my widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko. Pa!